Dzień dobry, pokażę, jak w szybki i prosty sposób można przyspieszyć, a także zakonserwować działanie systemu Windows XP. Na początku wyłączymy niechciane uruchamiane programy wraz z systemem. Klikamy na uruchom, wpisujemy msconfig, klikamy na OK. Przechodzimy na zakładkę uruchamianie i odznaczamy te programy, które nie chcemy, żeby się uruchamiały. Następnie klikamy na zastosuj. Przy ponownym uruchomieniu systemu programy nie powinny się uruchomić. Następnie sprawdzimy, czy na dysku nie ma jakichś błędów. W tym celu wpisujemy i klikamy na OK bądź Enter. Pokaże nam się, czy chcemy przy następnym uruchomieniu, aby sprawdził nasz dysk system Windows. Wpisujemy T i klikamy Enter. Przy następnym uruchomieniu systemu pojawi nam się niebieski ekran, gdzie system Windows sprawdzi nasz dysk. Teraz pokażę, jak zrobić kopię zapasową rejestru, a także jak uruchomić po prostu kreator rejestru. Wpisujemy. Klikamy Enter. Gdy chcemy zrobić kopię zapasową rejestru, klikamy na plik, eksploruj, a następnie wpisujemy daną nazwę rejestru i zapisujemy w dowolnym folderze. Tutaj także można bawić się w rejestrze, czego nie proponuję, ponieważ można ostro namieszać. Następnie pokażę, jak zdefragmentować dysk. Klikamy na wszystkie programy, akcesoria, narzędzia systemowe i defragmentator dysków. Do defragmentowania dysku powinno być przynajmniej 15% wolnego miejsca na dysku. Klikamy defragmentuj i po około kilku godzinach powinno zakończyć się defragmentowanie. Następna rzecz to kopia zapasowa ważnych plików. Klikamy na kopię zapasową. Wyświetli nam się, chwilę trzeba poczekać, wyświetli nam się okno kreatora kopii zapasowej. Mamy do wyboru zaawansowane, zaawansowane i odzyskiwanie systemu. Gdy chcemy zrobić danych plików, klikamy na kopię zapasowa. Możemy wybrać, który chcemy. Jeśli chcemy zrobić po kolei jakieś danej rzeczy, klikamy na zaawansowany kreator. Kolejną rzeczą, którą pokażę, to jest szybkie oczyszczenie dysku, nawet daje to do ponad giga wolnej przestrzeni. Klikamy prawy, właściwości, następnie oczyszczanie dysku. Załadowanie tego trwa krótką chwilę.
Także po oczyszczeniu dysku komputer będzie dużo szybciej chodzić. Możemy wybrać tutaj różne warianty oczyszczania. Ja rekomenduję, moim zdaniem najwięcej jak się robi co miesiąc, to oczyszczanie da miejsca przywracanie systemu. Usunie to wszystkie pliki przywracania systemu starsze od najnowszego. Naprawdę da dużo miejsca. Możemy także odinstalować zainstalowane programy i składniki systemu Windows. Odinstalować na przykład jakiś Windows Manager albo coś w tym stylu. Następna rzecz to sprawdzenie dysku. Podobnie, tylko już sprawdzenie dysku, czy nie ma na konkretnej partycji jakichś błędów systemu plików. Klikam na narzędzia, sprawdź i skanuj i próbuj odzyskać uszkodzone sektory. Może to potrwać nawet do kilku godzin. Kolejne to czyszczenie rejestru za pomocą CC Cleanera. Klikam na CC Cleanera. To jest darmowy program, można go pobrać z różnych stron z darmowymi programami. Klikam na rejestr, skanuj, przeszukuję komputer. Ja nie mam problemów, ale jakby były. Klikamy na napraw zaznaczone problemy, a następnie napraw wszystkie problemy. Dziękuję za uwagę. To wszystko.